I szanowni Państwo, panie i panowie parlamentarzyści, senatorowie, posłowie, ministrowie, a jeśli mogę tak powiedzieć, także przede wszystkim panie i panowie, którzy jesteście przedstawicielami licznych organizacji, stowarzyszeń, klubów i komitetów, które powstały po 10 kwietnia 2010 roku. Współtworzycie dzisiaj Państwo ważny, nowy ruch społeczny, ruch pamięci, wartości i obywatelskiej troski o Polskę.
Nie wiem, skąd ten Superman idzie, żebym nie wlazł.
Po tragedii smoleńskiej 2010 roku, niejako w odpowiedzi na, powiedzmy sobie, zdumiewające zachowania polityków rządzących Rzeczpospolitą, a także w reakcji na medialną próbę zablokowania obywatelskich i patriotycznych zachowań bardzo wielu Polaków, z wielką determinacją
Kurwa w kranie jest. Stanę tutaj, bo wiesz co? Rzucam. Tu.
stworzyliście Państwo coś bardzo ważnego i bardzo nowego, stabilne struktury organizacyjne, które jasno i wyraźnie postawiły przed swoimi członkami istotne, bardzo istotne dla Polski cele.
Wyrośnie do na wizji byłem. Chyba tak.
Pozwolę sobie przypomnieć najważniejsze z nich, bo one dzisiaj jakby współtworzą taki dorobek, który, jak wszyscy wiemy, jest dorobkiem bliskim prezydentowi Lecha Kaczyńskiego, prezydenta Lecha Kaczyńskiego, ale jest bliski także wszystkim tym, którzy w wyborach parlamentarnych będą wspierać Prawo i Sprawiedliwość. Te cele, które sformułowano czy formułowano w minionym roku, to było przede wszystkim wyjaśnić wszystkie przyczyny i wszystkie okoliczności katastrofy smoleńskiej i określić realny zakres odpowiedzialności wszystkich tych, którzy za tę katastrofę odpowiadają. Upamiętnić ofiary, wszystkie ofiary tej katastrofy, ale także należycie uhonorować rolę i znaczenie prezydenta Rzeczpospolitej Lecha Kaczyńskiego. Kiedy mówię o należytym uhonorowaniu, to nie myślę o tablicy, która jest w Muzeum Powstania Warszawskiego i nie myślę o pomniku, który jest na Powązkach, bo myślę, że w niepodległej Polsce sfera publiczna miasta stołecznego Warszawy, której prezydent Rzeczpospolitej wcześniej był prezydentem tego miasta, takiego pomnika i takiego uhonorowania wymaga.
Ja spróbuję górą, będę patrzył na cienie. Czy się wieżą rzuca.
Ale ponieważ jesteście tu Państwo z wielu miast i regionów Polski, to tym, którzy skwery, pomniki, tablice, parki nazwali imieniem Lecha i Marii Kaczyńskich, bardzo serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że Warszawa doczeka się, bo oto troszkę wstyd, czyli moje miasto doczeka się też takiej decyzji.
Jednym z ważnych celów było także wspieranie Jarosława Kaczyńskiego w wyborach prezydenckich 2010 roku.
Troszkę niżej, bo wchodzę w ekran i w spota.
No i pozwolę sobie coś powiedzieć o ruchu społecznym imienia prezydenta Rzeczpospolitej Lecha Kaczyńskiego, którego jestem wiceprezesem, bo tutaj bardzo wyraźnie te cele sformułowaliśmy szerzej.
Całkiem nisko. Całkiem nisko, bo wchodzę całkiem w ten.
Chcemy utrwalić w świadomości Polaków nie tylko pamięć o tym wybitnym, ja nie mam cienia wątpliwości, i polityku, i wybitnym prezydencie, ale także upowszechnić jego polityczny i intelektualny program dla Polski. I chcę jeszcze powiedzieć, że mam takie wrażenie, że Polakom jesteśmy wszyscy winni przekazanie im takiego ważnego komunikatu. Otóż oni w 2005 roku naprawdę dobrze wybrali swojego prezydenta, bo przez te lata, które po 2005 roku nastąpiły, włożono wielki wysiłek w to, żeby im to poczucie słusznej decyzji odebrać.
To jest. Dobra, z tymi spotami to tutaj jest ten.
Więc ten ruch także ma nam wszystkim powiedzieć, przypomnieć, że ta decyzja wyborców była wielka, ważna i słuszna.
Powinny być całkiem z boku.
Nie czas na wiele tutaj argumentów i zdań, ale chcę powiedzieć tak, że dorobek Lecha Kaczyńskiego jako prezydenta i jako polityka jest nieporównywalnie większy i bogatszy niż wielu innych równych mu czy równie ważnych polityków.
No właśnie tak sobie stanę i później pojadę dołem.
To jest naprawdę bardzo spójna wizja Polski o bardzo wyrazistej tożsamości, Polski zamożnej, bezpiecznej i solidarnej, ale nie w medialnych narracjach, tylko w normalnej praktyce zarządzania państwem.
Wejdę prosto.
To jest też bardzo ważna wizja państwa i obywateli, dla których jest ono czymś ważnym, jak mówił Lech Kaczyński, jest dobrem. Odebranie narodowi własnego państwa jest zawsze wielką krzywdą i wielką raną i wielką szkodą, ale także politycy, to jest ważne, mają postrzegać państwo jako sprawny i uczciwy.
Daleko? Prosto.
Nie będę nic więcej mówić, tylko powtórzę, uczciwy instrument I dodam jeszcze uczciwy instrument zapewnienia wszystkim Polakom, nie tylko elitom, przedstawicielom establishmentu, ale wszystkim Polakom wewnętrznego i zewnętrznego bezpieczeństwa i nie chodzi tu tylko o ekonomię i tą przysłowiową ciepłą wodę w kranie. Ja mam nawet wrażenie, że ta siła pozamerytorycznych ataków na prezydenta Lecha Kaczyńskiego była w gruncie rzeczy wyrazem intelektualnej słabości jego przeciwników. Bo mam wrażenie, że bardzo trudno byłoby merytorycznie uzasadnić ataki na człowieka, który prowadził tak spójną, tak konsekwentną, odważną i zarazem rozważną politykę i w Polsce, i w regionie państw Europy Środkowo-Wschodniej, jak i w Unii Europejskiej. Ja mam wrażenie, że prezydent Lech Kaczyński bardzo wysoko podniósł poprzeczkę przed politykami, także przed przyszłymi prezydentami Polski i dzisiaj już nie wystarczy odnosić osiągnięć polityków czy prezydentów do na przykład Wojciecha Jaruzelskiego. Nie wystarczy być lepszym od niego. Żeby nie przedłużać, chciałabym na zakończenie powiedzieć tak. Ten ruch społeczny, pluralistyczny, złożony z wielu komitetów i organizacji jest faktem. Jego przedstawiciele działają w swoich środowiskach, w miastach, w wielu regionach kraju. Ale dzisiaj przed wyborami parlamentarnymi 2011 roku uznali, że ich obywatelskim obowiązkiem jest coś więcej. Mianowicie wybrać i udzielić wsparcia tej formacji politycznej, której program w możliwie największym stopniu realizuje wartości i cele prezydentury Lecha Kaczyńskiego. Wsparcie takiej formacji, która jest zdolna do wprowadzenia tego programu w życie. I mam wrażenie, i sądzę, że jest to opinia nie tylko moja, ale zdecydowanej większości ludzi związanych z tymi formacjami i z tym ruchem społecznym, taką partią jest Prawo i Sprawiedliwość i bardzo się cieszę, że Bardzo się cieszę, że ten ruch społeczny i obywatelski okazał się także dla liderów partii na tyle ważny, że wielu spośród członków tego ruchu kandyduje w najbliższych wyborach albo znajduje się na listach popieranych przez PiS. To znaczy, że liderzy partii dostrzegają znaczenie ruchu obywatelskiego i tej determinacji, z którą Państwo ten ruch powołaliście do życia. I pozwolę sobie życzyć zarówno paniom i panom z ruchu obywatelskiego i ruchu społecznego i wszystkich komitetów, ale także wszystkim kandydatom Prawa i Sprawiedliwości sukcesu w najbliższych wyborach. I chcę powiedzieć, że ruch społeczny będzie działał oczywiście. Będzie działał po wyborach tak, jak działa przed wyborami, a mam nadzieję, że lepiej i bardziej konsekwentnie, ale będzie także w kampanii wyborczej Państwa wspierał, tak jak wszystkich kandydatów Prawa i Sprawiedliwości będzie, i nie wątpię, uważnie przyglądał się działalności po wyborach, mam nadzieję, wygranych, ale jako socjolog chcę zakończyć takim zdaniem, ponieważ to nie są moim zdaniem wybory zwyczajne. Tutaj nie tylko jest, mamy do czynienia z sytuacją, nie tylko to jest rzecz w starciu dwóch, trzech, czterech wizji programowych partii politycznych i liderów. Ja mam wrażenie, że to jest także ważka decyzja, jeśli chodzi o przyszłość demokracji w Polsce, a demokracja wymaga pewnych mechanizmów kontrolnych, wolności głoszenia opinii, pewnej zdolności do krytykowania nie tylko tych, którzy są w opozycji, jak to dzisiaj mamy w mediach w zwyczaju, ale także i przede wszystkim tych, którzy mają przewagę, czyli rządzą. I dlatego obiecuję w imieniu Ruchu Społecznego imienia Lecha Kaczyńskiego, że będziemy od przedstawicieli, którzy, jak powiadam, mam nadzieję, wygrają wybory, będziemy od was oczekiwać wierności celom, zasadom i wartościom, które do polskiej polityki wprowadził prezydent Lech Kaczyński. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo serdecznie.
Dziękujemy bardzo, pani doktor.
Dziękujemy za te